Witam, witam serdecznie. Dużo, dużo się dzieje teraz. Wiktor jest w Polsce, na Woodstock, ewangelizuje, chwała Bogu. Widzę, że tam ludzie się nawracają. Wspaniałe świadectwo, bardzo się cieszymy, że, że Wiktor tam działa ostro. My tutaj siedzimy w Wielkiej Brytanii razem z Jakubem. Jutro się wybieramy na grilla do Hinckley. No i tak dzisiaj tak sobie pomyślałem, że poruszyłbym temat tego, co, co ludzie tam mm, na internecie jakieś rzeczy wypisują. I teraz obserwuję naprawdę masę, masę tych wszystkich różnych zjawisk. No, kobiety zakładają sobie chusty na głowę jakieś tam i, i prorokują. Jacyś tam znów inni są najmądrzejsi. Jakiś ala Żyd, który udaje pewnie Żyda, mówi, że on wie lepiej, że, że nie ma trójjednego Boga, że, że Duch Święty to w ogóle nie jest osobą Boga, bo tam gdzieś wyczytał. Oglądam te różne materiały. Ja wam powiem, że no można się pogubić tak naprawdę. A przecież Ewangelia jest bardzo prosta. Ja teraz właśnie oglądałem, przed chwilą skończyłem oglądać film Krzyż i sztylet bodajże, taki tytuł, stary film o pastorze Wilkinsonie bodajże, dokładnie nie pamiętam jego nazwiska, nie chciałbym tu czegoś pomylić. I powiem wam, że tam właśnie była taka prawdziwa, prosta Ewangelia, która trafia do, do każdego, bez żadnych jakichś tam komplikacji, bez yy, Bóg oddał swoje życie na krzyżu za nas, żebyśmy my, żebyśmy mieli życie wieczne. Tak najprościej. Grzechy, które, które my mamy, które popełniamy, które popełnialiśmy, które będziemy pewnie popełniać jeszcze. To są takie, takie grzechy, które po prostu każdy jeden oddziela nas od Boga i to jakby jest od razu, jesteśmy na, na przegranej pozycji, jesteśmy po prostu skazani na śmierć. I, i ofiara Jezusa Chrystusa powoduje, że te, że te grzechy znikają. No i teraz to jest właśnie prosta Ewangelia, a ludzie próbują komplikować niesamowicie. Naprawdę jestem, jestem z tym troszkę przerażony. Przerażony jestem też tym, że przez tyle lat jakby siedziałem z boku dosłownie. Naprawdę y, przeczytałem ca- cały Nowy Testament wiele, wiele razy i I jak słyszę te, te głupoty, nie, nie, nie chcę się wyrażać brzydko, głupoty, które ludzie gadają o tym, o, o tym, że musimy sabat przestrzegać, czy musimy te chustki na głowę jako kobiety zakładać, czy, czy musimy, nie wiem, pod, wchodzić pod zakon, czyli pod prawo mojżeszowe. Jak ja to wszystko słyszę, te dyskusje na internecie, to mi ręce opadają. Ja, ja, ja naprawdę znam cały Nowy Testament. Powiem szczerze, że jedynie zawsze miałem problem ze zrozumieniem Apokalipsy. Pewnie dlatego, że jeszcze nie wszystkie rzeczy się wydarzyły, jeszcze nie wszystko jest objawione i dlatego jest, Apokalipsa jest bardzo trudną księgą, bo to mówi o czasach, które dopiero mają się wydarzyć tak naprawdę. Ale wszystkie inne księgi są naprawdę bardzo łatwe do zrozumienia. Jeżeli człowiek się nawraca, przyjmuje go swojego, swojego, przyjmuje Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, to to wszystko zaczyna grać. Nawracasz się, Duch Święty objawia ci wszystko, co jest w Biblii napisane, co jest w Nowym, Nowym Testamencie napisane. I, i ty wszystko rozumiesz. I, i tam jest masę przecież tych listów apostoła Pawła, który wypowiada się na temat łaski. Bardzo dużo apostoł Paweł właśnie mówi na temat łaski do Rzymian, do, do Galacjan, do, do Hebrajczyków. Tam ciągle były problemy w tych właśnie zborach, tak jakby <laughs> no, prawie jak dzisiaj. Ciągle ci ludzie próbowali coś jeszcze, oprócz tego, że Jezus dla nich, za, za nich wszystko zrobił, żeby mogli się zbliżyć do Boga, to oni ciągle jeszcze próbowali to ulepszyć w jakiś sposób. I dzisiaj jest dokładnie to samo. Apostoł Paweł z tym walczył. Brakowało mu już czasami sił, z tego co ja widziałem. Ja czytając, czytając jego listy, miał, miał chłop naprawdę czasami dość. Bo ciągle to samo. Ciągle ci ludzie wracali do, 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 do uczynków. I, I dzisiaj obserwuję dokładnie to samo. Z czego to wynika? Ja myślę, że to wynika przede wszystkim z tego, że naprawdę ludzie nie przeczytali, wielu chrześcijan do tej pory nie przeczytało Nowego Testamentu. I, a jeżeli nawet przeczytali, to tak, żeby odwalić. Ja też powiem szczerze, ja dwa razy przeczytałem na przykład tak, żeby odwalić naprawdę Stary Testament i powiem wam, że nic z tego nie, nie, nie załapałem. <laughs> Jeżeli ty jako chrześcijanin czytasz Nowy Testament w ten sposób, że też, żeby, żeby go zaliczyć, żeby, żeby mieć, że przeczytałem, to też z tego nic nie będzie. Ty, ty, ty powinieneś przyjąć zupełnie inną postawę czytania Biblii, czytania Nowego Testamentu.
To tak jak, załóżmy, no nie wiem, zakochujesz się w swojej dziewczynie, w swoim chłopaku, jak jesteś dziewczyną i chcesz go poznać, jaki jest ten człowiek. I, i dowiadujesz się o, o, o wszystkich y, aspektach z jego życia, y, co lubi, czego nie lubi, jaki jest, chodzicie razem. Tak samo jest dokładnie, jak się nawracasz. Jeżeli się nawracasz, tak przynajmniej u mnie było, zaczynałem czytać Biblię. Nie po to, że musiałem z nią zaliczyć Biblię i być tym takim prawdziwym chrześcijaninem, tylko po to, żeby poznać, jaki Bóg jest. Te, jeżeli ty po nawróceniu jeszcze tego nie zrobiłeś, to zastanów się, czy ty naprawdę kochasz Boga. Czy ty naprawdę, czy ty naprawdę chcesz Go poznać. Ja naprawdę, ja to, ja, ja to zrobiłem ponad dwadzieścia lat temu. Przeczytałem wielokrotnie Nowy Testament. Potem jeszcze naprawdę y, słuchałem taśm, bo byłem ojcem y, rodziny, nie miałem już tyle czasu. Y, jeździłem autem, słuchałem w aucie. Do tej pory nawet mam wykupioną aplikację taką, Biblia multimedialna, polskie wydanie, katolickie wydanie Biblii, Nowy i Stary Testament. Słucham tego też. I, i, i jeżeli no nie ma, chcę powiedzieć, że nie masz wymówek. Ty nie masz żadnych wymówek na to, że ty nie znasz Nowego Testamentu. Potem przyjdzie ci jakiś dosłownie pajac, spotkasz jakiegoś mądrego pajaca, który nie jest naprawdę chrześcijaninem, tylko jest kimś, kto, kto leczy swoje kompleksy i, i, i chce zaistnieć, i on ci zaczyna głupoty do tej twojej głowy pustej kłaść, bo ty, ty, ty Biblii nie znasz. I on ci mówi o sabacie, on ci mówi o tych chustkach na głowę, on ci mówi o, o wszystkich różnych rzeczach, a ty po prostu to łykasz. I, i jedyną przyczyną tak naprawdę jest to, że nie przeczytałeś Nowego Testamentu. Ale to nawet nie chodzi o przeczytanie Nowego Testamentu, to chodzi o to, żeby poznać, jaki Bóg jest. A jedyną prawdziwą drogą, właściwą drogą do tego, żeby poznać, jaki Bóg jest w dzisiejszych czasach dla nas, żeby nikt cię nie, naprawdę nie oszukał, to zacznij czytać, zacznij czytać Biblię. I ciągle do tego będę wracał. Nawróciłeś się, przyjąłeś Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, tak chciej go, chciej go poznać. Po prostu. Chciej go poznać. Nie wiem, no to dzisiaj na tyle i niech Ci Bóg błogosławi. Z Bogiem. Trzymajcie się.